Hej, jestem Lafi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z gry The Sims 4. I w dzisiejszym odcinku, a zapomniałam puścić tę <laughs> gry, w dzisiejszym odcinku będziemy robić taki mały eksperyment, bo pomyślałam, że w poprzednim odcinku co to? A, spoko, spoko. Zepsuta woda w ekwipunku, czemu nie? Zostaliśmy paro z Donem, tak? Prawda? To jest chłopak, tak? Nie wiem. Teraz to nie pokazuję, no ale ma na full ten paseczek, dobra. To jest nieważne i pomyślałam, że co by było, gdybyśmy tak zaczęli flirtować z jakimś innym chłopakiem, na przykład na ten. Zaprosimy jakiegoś innego chłopaka do domu, tam z nim poflirtujemy trochę. Jak się z jednym nie uda, to weźmiemy jakiegoś innego. Nieważne który, może weźmiemy sobie tego Branta. Myślę, że całkiem spoko. Mija, czemu łazisz po tych? Czemu łazisz po blatach? Ale dobra. Myślę, że bez przedłużania zaczynamy! No dobra, widzę, że już mamy jesień. Wow, tutaj będzie chyba bardziej gorąco niż się spodziewałam. A, to nie jest jesień, to jest lato i dlatego myślę, że skorzystamy z tego, że dzisiaj jest w miarę spoko pogoda, nie ma żadnej burzy i nic. I słuchaj, dokończ ten obraz. Aha, spoko. Całkiem ciekawy obraz. Szybko go dokończ, albo potem się przebierzesz jakoś ładnie. Stroje. Zmień strój. Może ten? Myślę, że ten będzie całkiem ładny. Zmień strój. No, obraz wygląda całkiem spoko. Myślę, że go zostawimy. Na razie tutaj. I teraz weź i zaproś tego Branta. A, no i oczywiście potem jak będziemy, on już u nas będzie i będziemy ten. Okej, dobra. Tego nie przewidziałam. Słuchajcie, tego nie przewidziałam, że on będzie zajęty, więc kogokolwiek, nie wiem, jakiegoś randoma z ulicy, nie wiem, kogokolwiek. Poczekaj. Nie, dobra. Chyba prędzej weźmiemy Lafi z dziewczyną jak z nim. Może on? Wygląda spoko. Przyjazne powitanie. Biegnij. I naprawdę się tego nie spodziewałam. O nie. Ten legły w gruzach. Dobra, pogadałaś z nim? Teraz...
Podejdź. Nie, poczekaj, wróć. Rozmawiaj tutaj. Dawaj. No dobra. I teraz mamy już z nim trochę, ale gdzie ty idziesz? A, dobra, spoko. Na mnie uciekaj, bo nie zwracaj uwagi na tę wodę, słuchaj. To jest nieważne, wiesz. Nie zwracaj uwagi po prostu na tę wodę, jej tu nigdy nie było. I usiądź tu. Usiądź. I teraz mamy już duży pasek przyjaźni, czyli może zacznijmy od czegoś delikatnego. O. Aha, zapytaj, czy jest w związku. Mam nadzieję, że nie. Chwila. Gościu, gdzie ty jesteś? Dobra, nie jest w związku. Tak, dobra, jest dobrze. Nie, może nie spoliczkuj, ale jest tu coś takiego. Pochwal wygląd, będzie ten. Na początek tak trochę delikatniej. Odważna gadka na podryw, czy to jeszcze nie za szybko? O, dobrze idzie. Serio? Ty właśnie... Serio? Ale dlaczego to przestawiłeś? Czy coś ci się nie podoba? Flirtuj. Może nie zapraszaj go jeszcze na randkę, ale flirtuj. Co jeszcze? Romantyczne. Zadaj ryzykowne pytanie. A, no i chciałabym podciągnąć to tak wysoko, że będziemy mogli go pocałować. I myślę, że pocałujemy go akurat przy Donie i jestem ciekawa jego reakcji. Mam nadzieję, że nas nie znienawidzi i no w sumie to trochę bardzo ryzykowny
Bars.
eksperyment, ale nieważne. Poślij pocałunek, tak, flirtujcie. Można już go pocałować? Prawdopodobnie nie. Tylko szybko. Nie wiem, może przyspieszę czas. Nie wiem, flirtujcie. Jak się... Dobra, nieważne. Co jeszcze? O, jest pierwszy pocałunek. Tak. Tak. Jeszcze flirtuj. I teraz... Jejku, jak szybko nam poszło. I teraz zaprośmy Dona. Obstałam, że znienawidzi nas Don i znienawidzi nas Jakub. To chyba niezbyt dobrze. Najwyżej znajdziemy sobie, nie wiem, jakiegoś... O, spoko. Sam chciał przyjść. On po prostu... Don już jest? Don. O, cześć! Dobra, zaproś go. Zaproś go do środka. Nie, do łazienki, nie ma czasu.
Dobra, to chyba nie jest dobry pomysł, ale... I teraz go pocałuj, dawaj, pocałuj go. Całuj go przy nim, dawaj. Będzie źle, a ty prawdopodobnie stracisz chłopaka. Ale spokojnie, najwyżej coś podciągniemy. On nie widzi. Czemu tego nie widzisz? Gościu, czemu nie widzisz? Chwila, romantyczne, pierwszy pocałunek. Przydonie. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Nie rozmawiaj z nim, nie ma czasu. W ogóle, czy jego nie interesuje to, co robi jakiś chłopak w ogóle w jej domu, jakiś w ogóle, którego nie zna. Co ty robisz? Gościu! Okej, spoko. On się bije z kotem, który stał tu. O! O nie! O nie! Jest bardzo źle. Jest bardzo źle. Poślij pocałunek. I teraz nie wiem. O nie! O nie! Nie, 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 nie. O nie, jest źle. O nie. Dobra, ale jeszcze więcej. O nie. O nie. Nie. No. Please. <laughs> O nie. Ej, to był zły pomysł. Przynajmniej... Przeproś. Przepraszam. Panie. Dalej cię kochamy, to jest tylko eksperyment. No! Czekaj! Wracaj! Gdzie ty idziesz? Aha, spoko, idziesz się pocieszyć ten. Idziesz się pocieszyć do łazienki, spoko. Tak, gościu, teraz tak chcę ci tylko powiedzieć jedną rzecz. Poczekaj, idź, masz rację, idź, nie śpi, idź, ratuj swój związek. Romantyczne, nie, czekaj, przyjazne, przyjazne, nie, czekaj, gdzie to było? Przeproś, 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 nie śpi, przeproś, proszę. O, przeproś, please, no, no please, o, nie, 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 nic romantycznego na razie, będzie jeszcze gorzej, nie, a teraz da się, a na randce się nie dało żadnej historii, no, nie popisuj się, nie wiem, nie wiem, obejmij, proszę, nie bądź na nas zły, więcej opcji, plotkuj, tak, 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 dobra, to był zły pomysł, trzeba się pozbyć tego różowego paska z tym gościem, no ale dobra, ty idź już do domu. Myślę, że później się gdzieś jeszcze z tobą przejdziemy, żeby jakoś uratować to.
No, przynajmniej było ciekawe. Przynajmniej nie dostała po twarzy. Nie. Co? Aha. Spoko. Zmęczona i chce iść do łazienki, więc dobra, idź do domu. Na razie, nie wiem, później gdzieś z tobą wyjdziemy. Hej! No! Dobra. A, ale nie bądź smutny! Don! Don! Don, please. Dobra, ty skorzystaj i potem idź, śpi. Ale proszę nie drapać. No wiem, że to jest jakieś super ekstra tanie, ale proszę tego nie drapać, to nie jest drapak. Tu masz drapak. Kocie, masz tu drapak. Czemu? No właśnie, masz rację. Albo posiedź na środku, albo śpi. Już byłaś w łazience. O co ci chodzi? Dobra, potem skorzystasz i coś zjesz. No teraz coś ugotujesz. Żebyś nie była ten... Żebyś nie była... Żebyś nie była po prostu ten. A teraz już zapomniałam, co miałam powiedzieć. <laughs> Dobra, nieważne. Co jest? Może to z serem zrób dla rodziny, żebyś miała jeszcze na później. Dobra, szybko. To trochę potrwa. Co to jest? Fuj. Dobra, potem to sprzątniesz. W ogóle, czemu te kłaki są jakieś, nie wiem, blond, <laughs> skoro nasza kotka jest czarna, o co chodzi? Nie wiem, nie rozumiem. Idź do łazienki. Aha, jest środek nocy. No to myślę, że... Wow! Ej, w życiu czegoś takiego nie widziałam w Simsach. Nie wiedziałam, że takie coś pływa. A w ogóle, jaka tam jest ładna dzielnica. Czemu my nie możemy tam mieszkać? Podróż. To nie można iść. Wow. Ale jak to ładnie wygląda, ale co to jest? Co tam jest? Nie wiem. Ale przecież... Okej, spoko. Czemu nie możemy tam przejechać? Wiem, że mapa w Simsach jest maciupeńka. Mamy taki mały kwadracik, w którym możemy się przemieszczać. Najwyżej podróżować. Dobra, zjedz coś. A dobra, najpierw musisz to ugotować. Wykąpiesz się? O Jezu, no dobra, już nie będziesz nic ten. O! O nie. <laughs> Czemu ty jesteś szczęśliwa? Całowałaś się z jakimś obcym gościem i... Okej, spoko. Nie myślałam, że będziesz z tego powodu szczęśliwa, że zdradziłaś swojego chłopaka i jeszcze się cieszysz. No ale spoko, czemu nie? Dobra, ale ja myślę, że zobaczymy się dopiero jak już będzie dzień i na przykład przejdziemy się gdzieś z Donem, żeby trochę uratować tą relację, bo no co, byłam ciekawa, co się stanie, ale Nie było tak źle. Nie spadł nam cały pasek miłości, tylko Don był trochę smutny i ten gościu, którego będziemy musiały się pozbyć. Jeszcze mam mały pomysł jak... O, cześć Kicia. A no właśnie, dawno nie ten. Nie gadałyśmy z Kicia, ale dobrze, myślę, że widzimy się niedługo, więc co? Widzimy się zaraz. No dobrze, jest już ranek, jest 9 rano dokładnie, więc myślę, że możemy gdzieś się przejść z Donem, tylko mi się wydaje, że pada deszcz i jak się przyspieszy, to chyba trochę bardziej to... O, poczta? Obstałem, że rachunki. No właśnie. Weź pocztę, ale jakaś poczta przyszła, co to jest? A, są rachunki, jest jakaś poczta. Ciekawe, co to za poczta. Nie opowiadaj kotu historii, są ważniejsze sprawy. Okej, spoko. Idź szybciej, bo ty będziesz tam do jutra szła. Okej, i co? Było coś tam w ogóle? Nie wiem. Wzięłaś tę pocztę? Aha, czyli spoko. Nie można w ogóle zobaczyć tej poczty. Teraz rachunków nie ma. No, w sumie nic tam sporo tego nie było. Więc... O, właśnie, namalowałaś obraz, więc go sprzedaj. A potem idziesz gdzieś z Donem. No, odłóż tę szklankę. Ty robisz jakoś, nie wiem, wystawę szklanek? O nie, zapomniałam schować tostów. No. I się zmarnowały. Dobra, trudno. Czemu stoisz i... Halo. No. Nie myj rąk. Chyba się zacięłaś. No dobra, nieważne. Stroje. Zmień strój. Jest gorąco, więc możesz się ubrać. Nie wiem, to? Jest spoko. I teraz... Nie wiem, czy uda się ten... Zabrać go na randkę. Chyba się nie da, więc po prostu... Nie, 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 nie. Na ciebie mam inne plany. Telefon. Podróżuj. Z Donem. Może to nie jest randka, ale myślę, że wystarczy. Tylko gdzie teraz iść? Nie wiem. Nie wiem, czy siłownia to dobre miejsce na randkę, ale może do klubu? Dobra, jesteśmy. Ty jesteś flirciarska. Obstawiam, że zaraz tu się zejdą ludzie jacyś, czy coś. Aha, już tu ktoś jest.
Yarpanoosh.
Fajnie tańczysz, serio. Tak, dobra, flirtujcie. Trzeba naprawić. Czemu jesteś dalej smutny? Przepraszam. To był tylko żart. Tak. Dalej jesteś naszym chłopakiem, prawda? Tak?
Nabuna
To, że cię zdradziłyśmy, to chyba nie znaczy, że się z nami rozstałeś, prawda?
Wanu.
To nie?
Uba.
Oby. No jeszcze się dosiadł jakiś koleś, gościu.
Idź stąd. Nie chcemy z tobą rozmawiać. Czemu jesteś smutny? Tak, pocałujcie się, będzie ten. Może to trochę wszystko uratuje, czy coś? Nie wiem, no ty jesteś zmęczona i chcesz do łazienki. Jajku, czemu te potrzeby tak szybko spadają? O, i teraz też będzie piękna chwila. Tadam! Dobra, czy to przyniosło jakieś serduszka, czy coś? Halo? O, no właśnie. Jejku, czemu z ludźmi rozmawiasz? Ty rozmawiaj tylko z nim. Czemu się nie możesz... Jak to? Dlaczego? Nie rozmawiaj z jakimiś innymi ludźmi. Kobieto, rozmawiaj z nim. Przyszłaś tutaj tak naprawdę na randkę. Tylko że nie dostaniemy nic za tę randkę, bo to nie jest randka, tylko jakaś, nie wiem... Nie wiem, może ja to zobaczyłam jakoś dziwnie, ale to wyglądało, jakby w ogóle ręce połamane, o co chodzi, nie wiem. Tak. Flirtuj. No i jak zwykle, ty jesteś zmęczona, co z tego, że przed chwilą spałaś. Jesteś już zmęczona, głodna i chce ci się do łazienki. Mimo że przed chwilą byłaś. Więc to była piękna randka, tak, było fajnie, a tak naprawdę to może jeszcze raz? A teraz można go zaprosić na randkę, no. Dzięki. Dobra, pocałuj jeszcze na do widzenia i idź do domu. Nie rozmawiaj z resztą.
Yafa?
Tak, dobra, pociesz go. O, nie jest już smutny. Fajnie. No i teraz, o! Drugi poziom charyzmy, spoko. I pocałowałaś go, czy nie? Pocałuj, na do widzenia. Tak? Pocałuj go i do domu. Idź do tej łazienki. Idź spać. Tylko szybko. No dobrze, ale myślę, że to na tyle w tym odcinku, bo co? Zrobiliśmy mały eksperyment, co będzie jak przy na przykład pocałujemy jakiegoś innego gościa. Tego gościa trzeba będzie się zdecydowanie pozbyć. Myślę, że przyda nam się ta lalka, ale nie, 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 to ja nie spoileruję nic. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i cześć!